Amanda pracowała jako lekarz w stacji pogotowia ratunkowego od około dziesięciu lat i już dawno przyzwyczaiła się do tego, że jadąc na wezwanie, trzeba być gotowym na wszystko. Decyzję o związaniu swojego życia z medycyną podjęła świadomie, a częściowo pomógł jej w tym przykład matki, która pracowała jako terapeutka w miejskiej przychodni. Od najmłodszych lat Amanda wyobrażała sobie, że będzie lekarzem, a gdy matki nie było w domu, zakładała szpitalny fartuch i podziwiała swoje odbicie w lustrze. Jej pierwszymi pacjentami były podwórkowe koty i psy, które pokochała nad życie. W szkole Amanda starała się skupiać na tych przedmiotach, których znajomość mogła pomóc jej w przyszłości dostać się na uniwersytet medyczny. Minęło kilka lat i w końcu spełniło się jej marzenie z dzieciństwa. Pracując jako lekarz w stacji pogotowia ratunkowego, Amanda wiedziała, czym jest dobro. Jej przełożeni i koledzy kochali ją i doceniali za profesjonalizm. O ile w pracy Amanda miała wszystko mniej więcej poukładane, to już w życiu rodzinnym nie mogła się tym pochwalić. Po części wynikało to z jej relacji z mężem, który traktował Amandę z pewną dozą chłodu i dystansu. George był zastępcą dyrektora firmy handlowej i często wyjeżdżał w długie podróże służbowe, co nie mogło nie irytować jego żony. Kochanie, myślę, że spędzasz za dużo czasu w podróży. Mam wrażenie, że widujemy się tylko trzy dni w tygodniu. Przez resztę czasu albo prowadzisz negocjacje biznesowe, albo jesteś w drodze, przemierzając jeden stan za drugim, narzekała Amanda. To nie moja wina, takie są wymagania firmy. Zwłaszcza, że gdyby nie moja praca, to nie mielibyśmy tego pięknego domu, samochodu, oszczędności, sprzeciwiał się wtedy George. W takich chwilach zawsze sprowadzał wszystko do pieniędzy, insynuując, że dochody jego żony są wielokrotnie niższe niż jego. Amanda nie uważała tego za priorytet. Przede wszystkim ceniła harmonię w związku, a dopiero potem zwracała uwagę na wartości materialne. Na tym polegała różnica między nią a George'em, który był człowiekiem praktycznym, aż do szpiku kości. Na początku wydawało się to niezauważalne, ale potem urosło do rozmiarów przepastnej otchłani. Najważniejszym problemem jednak była ich bezdzietność, czyniąca życie Amandy rodzinnym piekiełkiem. Będąc lekarzem, nie mogła sobie pomóc, bo na genetykę nie ma rady i albo los zaplanuje dla kogoś dzieci, albo nie. Biorąc to pod uwagę, George był prawie pewnym, że Amanda poniosi za to winę. Pod tym względem u mnie wszystko dobrze, możesz być spokojna. Ty natomiast powinnaś udać się do specjalisty.
Szczerze mówiąc, Amanda nie rozumiała pewności męża co do jej bezpłodności. Często to oboje małżonkowie mają problemy i powinni je rozwiązywać wspólnie. George był przyzwyczajony do rozkazywania podwładnym w firmie i dlatego przeniósł tę praktykę na rodzinę, gdzie Amanda pełniła rolę nie do pozazdroszczenia. Byli już małżeństwem od siedmiu lat, ale na palcach jednej ręki można było policzyć momenty, które pozostawiły przyjemny ślad w ich pamięci. Nie, nie, awantur nie było zbyt wiele. Prawie zawsze to jednak George był ich inicjatorem. Amanda brała to wszystko na siebie, myśląc, że to wszystko przez brak dzieci. W czym problem? Adoptujcie dziecko z sierocińca i będziecie mieli z głowy. Po co zadawać sobie tyle trudu i odgrywać ten szekspirowski dramat? Powiedziała jej Maggie, koleżanka z pracy. Amanda westchnęła smutno. Bardzo bym chciała, ale George się nie zgadza. On chce mieć tylko własne dziecko, rozumiesz? Maggie spojrzała na koleżankę wymownie, jakby ta nie była dorosłą kobietą, lecz uczennicą szkoły podstawowej. Gdyby to od niej zależało, w mgnieniu oka zapędziłaby George'a w kozi róg i narzuciła mu własne reguły. Amanda jednak taka nie była i dlatego przypadła jej rola ofiary, podczas gdy George uważał siebie za drapieżnika, samca alfa. Przez lata małżeństwa Amanda bardzo przyzwyczaiła się do niezadowolenia małżonka. Za każdym razem, gdy dochodziło do konfliktów, brała całą winę na siebie. Nie było dnia, w którym lekarka nie obwiniałaby siebie za bezdzietność i niezdolność do realizacji rodzinnych celów. Tego dnia, siedząc w swoim gabinecie i czekając na kolejne wezwanie, Amanda była smutna i starała się nie myśleć o tym, że po zakończeniu zmiany znowu będzie na nią czekał pusty dom. George wyjechał w podróż służbową i według najbardziej ostrożnych szacunków miał wrócić za dwa dni. Jeśli negocjacje biznesowe by się przeciągały, byłyby to trzy dni. Amandę ze smutnych rozmyślań wyrwało wezwanie dyspozytora. Wezwanie na Main Street dwanaście, dziecko, pięcioletnia dziewczynka, wysoka gorączka, najprawdopodobniej to grypa. Rozumiem, Amanda odpowiedziała i zaczęła się pakować. Wkrótce jechała już za kierownicą pod adres, który podał dyspozytor, myśląc o tym, z czym tym razem będzie musiała się zmierzyć. Wezwania do małych dzieci bywają nieprzewidywalne, bo często dziecko nie potrafi dokładnie wytłumaczyć, co się z nim dzieje i gdzie je coś może boleć. W końcu karetka pojawiła się przed domem, a Amanda wyraźnie się spięła, biorąc swoją walizkę. Wysiadła z samochodu, podeszła do drzwi i kilkakrotnie nacisnęła przycisk dzwonka. Wkrótce z tyłu domu rozległy się kroki, a w progu pojawiła się ładna kobieta po trzydziestce. Dzień dobry, zapraszam do mojego salonu. Córka Tina czeka już na was. Amanda skinęła głową ze zrozumieniem i podążyła za panią domu. Wkrótce ujrzała dziewczynkę w wieku około pięciu lat z gardłem owiniętym ciepłym szalikiem.
No hej, mała, co cię boli? Spytała Amanda. Tina próbowała odpowiedzieć, ale zamiast tego wydała z siebie tylko stłumiony dźwięk. Amanda zbadała jamę ustną dziewczynki i zauważyła powiększone migdałki oraz charakterystyczny biały nalot. A, rozumiem, boli cię gardełko. Dam ci zastrzyk przeciwgorączkowy i przepiszę antybiotyki. Mama zabierze cię jutro do pediatry na kontrolę. Myślę, że doda on jeszcze kilka innych leków, powiedziała Amanda, pakując swoją walizkę. Bardzo dziękuję. Gdyby nie pani, nie wiedziałabym, co zrobić, powiedziała matka dziewczynki. W odpowiedzi Amanda uśmiechnęła się i poradziła jej, by się nie denerwowała. Gdy Amanda miała opuścić salon, z sąsiedniego pokoju wyszedł nagle mężczyzna, którego twarz ją zaskoczyła. Był to nikt inny jak jej mąż, George, stojący przed nią w całej okazałości. Ta scena wydawała się być tak absurdalna, że Amanda zmieszała się i zamarła. Była w stu procentach pewna, że George przebywał w podróży służbowej w Colorado. Twarz jej męża wydawała się być pozbawiona wyrazu. George dosłownie patrzył przez nią, jakby Amandy tam nie było, a wszystko stanowiło tylko jakby przywidzenie. To nieoczekiwane spotkanie zaskoczyło lekarkę tak bardzo, że prawie straciła przytomność. Wciąż bez słowa Amanda pożegnała się sucho, zdecydowana odegrać tę tragikomedię do końca. Nigdy wcześniej nie była w takiej sytuacji, gdy jej własny mąż zdradzał ją w biały dzień, spędzając czas z kochanką i małym dzieckiem. Dzieckiem? No właśnie! Dlaczego od razu o tym nie pomyślałem? Urodziła mu córkę. Zgadza się? Dzieci zawsze zbliżają do siebie ludzi, a ja... Cóż takiego mogłam mu dać? Amanda rozmyślała w drodze do karetki. Gdy kierowca zobaczył łzy w jej oczach, wyraźnie się zainteresował. Czy coś się stało, Amanda? Amanda otarła oczy chusteczką i pokręciła głową, przecząco. Nie, Bill, nic mi nie jest. Tylko złe wspomnienia. Kierowca skinął głową, po czym dodał. W takim razie odganiaj te wspomnienia. Pomyśl o szczęściu. Będziesz szczęśliwa. Amanda uśmiechnęła się, dla zachowania pozorów, ale w rzeczywistości czuła ogromny żal. Zbliżał się koniec jej zmiany, a to wezwanie okazało się być jej ostatnim. Przez całą drogę powrotną Amanda karciła się za swoje niezdecydowanie. Zdaniem Maggie powinna była wtedy wywołać awanturę, ale nic takiego się nie wydarzyło. I to w dużej mierze dzięki samej Amandzie.
Gdy kobieta powróciła do domu, postanowiła zadzwonić do małżonka i dowiedzieć się wszystkiego. Jakież było jej zdumienie, gdy George nie tylko odebrał telefon, ale także połączył się z nią na wideo, co pozwoliło Amandzie zobaczyć prawdziwe krajobrazy Colorado. Mało tego, George zachowywał się tak, jakby nic się nie stało, jakby spotkanie w domu przy Main Street nigdy nie miało miejsca. Jak on to zrobił? Użył odrzutowca? Nie, nie zdążyłby. Musi być chyba coś jeszcze, ale co? Amanda zastanawiała się, starając się, by George nie zauważył fałszu w jej głosie. I dopiero wtedy Amanda zdała sobie sprawę, że to prawdopodobnie nie był George. Po prostu nie mógł znaleźć się fizycznie po drugiej stronie kraju w tak krótkim czasie. Amanda przez to nie mogła spać w nocy. Obraz sobowtóra George'a, wychowującego pięcioletnią córkę, nadal przewijał się przed jej oczami. Po długim poranku Amanda zrobiła sobie filiżankę kawy, a potem wezwała taksówkę i udała się do domu przy Main Street. Gdy zadzwoniła do drzwi, była już przygotowana na to, że zobaczy tam swojego męża, George'a. Wybacz mi, ale pewnie powiem jakąś bzdurę. Jak, jak masz na imię? Amanda wstydziła się własnych słów. Myślała, że stojący przed nią George wyśmieje ją lub uzna za wariatkę, ale to, co powiedział mężczyzna, zszokowało ją. Nazywam się James, proszę pani. Nazywam się James Francis Bronson. Ja, jak to James? Zapytała Amanda drżącym głosem. Mężczyzna uśmiechnął się i pokazał jej swoje prawo jazdy z nazwiskiem i zdjęciem. Wtedy Amanda zbladła. Nie mogła uwierzyć własnym oczom. Rzecz w tym, że George okazało się, że ma brata bliźniaka, o którego istnieniu nawet nie wiedział. Dziesięć minut później Amanda, James i jego żona siedzieli już w kuchni, popijając herbatę. Ulżywszy w końcu swej duszy, lekarka opowiedziała wszystko, co wiedziała, a nawet pokazała Jamesowi zdjęcie męża na swoim smartfonie. Zaskoczenie właściciela domu nie znało już granic. Jak się później okazało, James dorastał w sierocińcu, nigdy nie poznał swych rodziców. George natomiast dorastał w pełnej rodzinie. Na czym więc polegał problem? Odkrycie prawdy zajęło Jamesowi i Amandzie aż dwa dni. Były dyrektor sierocińca okazał się w tym naprawdę pomocny, przyznając, że bliźniacy o imieniach James i George zostali rozdzieleni przez przypadek wiele lat temu.
Jeden z rocznych braci trafił do rodziny zastępczej, podczas gdy drugi wychowywał się w sierocińcu, aż nie osiągnął pełnoletności. Wtedy wszystko stało się jasne dla Amandy. W rzeczywistości George jej nie oszukał, naprawdę był w podróży służbowej. Największa niespodzianka czekała na Amandę jednak nieco później, kiedy po powrocie męża z podróży dowiedziała się, że zaszła w ciążę. Tak, to był prawdziwy cud w najbardziej niesamowitej formie. Początkowo uznała to za jakąś niedyspozycję, ale test ciążowy natychmiast rozwiał wszelkie wątpliwości. Słuchając chaotycznej opowieści żony, George nie mógł uwierzyć w to, co się stało. Nie dość, że Amanda odnalazła jego brata, to jeszcze pokazała mu tak radosną nowinę. Widząc brata z małą córeczką, George nie mógł powstrzymać wtedy łez. Wydawało mu się, że to wszystko było tylko snem, ale rzeczywistość szybko to zweryfikowała. Najwyraźniej czasami w życiu zdarzają się cuda, a przykład Amandy i George'a był tego wyraźnym dowodem.